Ślicznie, tak. Brawo. No, brawo.
Brawo, brawo!
A widać, że to Filip już chyba tańców nabrał w żłobku.
Chyba tak, brawo.
Pięknie.
A Filip chodzi do żłobka?
Ale ona też poda rączkę, no.
Filip chodzi do żłobka?
Tak, i teraz o!
W drugą stronę zobacz!
No, ale kto prowadzi? Zosia prowadzi czy Filip?
Bo ona w drugą stronę, ona nie umie w drugą stronę.
A tu mamy towarzystwo, no pięknie.
No, proszę, dzieci się pobawią, tak. No, uciechę mają. No, brawo, ale będą stać. Tak, no i
Dalej. <laughs> Dalej, Filip, jasne. Bez litości. <laughs>
Tancerz, nie tak jak ojciec. Brawo! No.
Zostawcie tutaj starsi koledzy, bo oni wiedzą co.
A podnieś go za ten, podnieś go za czubek, za czubek.
Gdzie się tego koguta dorwali? Super jest!
Teściowa z dziadkiem gdzieś kupili, babcia z dziadkiem.
Tu w Elwie.
Właśnie nie wiem, czy w Elwie był kogucik.
W Elwie były.
W Elwie?